Dzień dobry, misiaczki.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy niespodziankę.
Zdrapek nie będzie.
Jak to? Będą zdrapki z kapelusza.
Będą? <laughs> Zdrapki, zdrapki z kapelusza.
Nie wiecie jakie?
Zdrapak już czeka. Nie może się doczekać.
Tak. Więc zaczynamy, kochani.
O, skacze do góry.
Weź no.
Kochani, zaczynamy. Nie wiemy, nie wiemy. Żonka wie może, jaki jest koszt całego odcinka.
Ja wiem.
Ja nie wiem.
Muszę policzyć.
Ja nie wiem. Żonka będzie mi podawała. Nie pokazujemy, jakie zdrapki dzisiaj będą. Więc to będzie niespodzianka.
No, spory, spory.
Sporo i spore i sporo.
Spory.
Dobra.
Proszę bardzo, pierwsza zdrapka, moja ulubiona.
I wjeżdża pierwsza zdrapka. To jest u nas dzisiaj te debiut te, tego, tego pomysłu naszego.
Tak, zobaczymy jak wyjdzie, jaki wynik.
<laughs> Oby duży.
Oby duży.
To, to weź powiedz ilość tych zdrapek w ogóle. Miśku.
Ile mamy zdrapek?
Tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Siedem sztuk. Pierwsza. Pierwsza. Zobaczymy. Neonowe siedem. Zobaczymy, jak się przyjmie ten nowy pomysł. I szukamy siódemeczek.
No.
Dwa. Piękne otwarcie.
Pięknie!
O, czapki, czapki z kapelusza jednak.
Czapki? Z kapelusza? Co ty mówisz?
<laughs> Zdrapki z kapelusza. Co ty ja gadam? <laughs> Czapki z kapelusza. Tego się nie wytnie. O, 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 już, myśl, już myśleliśmy, że tak, że siódemka, <laughs> że czapka z kapelusza.
O, o. Ja myślałam, daszek widziałam. No. <laughs> Drap, drap.
Drapie, drapie. Oj, myślałem, że siódemeczka ta czerwona.
Ja też, ja też.
Dobra, i co pod tą? Kochani, ło, piętnaście ziko.
Piętnaście. No pięknie.
Ale początek, kochani, R, R, R.
No rewelacja.
No, smokać, smokać.
Cudo, cudo.
Pierwsza zdrapunia za nami.
Proszę, twój bądzik.
Mój bądzik.
Nasz uparciuch.
O, kopalnia rubinów tak zwana. I siódemeczka. Szukamy naszego rubinka i skrzyni i jedziemy, misiaczki. Zobaczymy, co tutaj wydrapiemy. Zaczynamy od gwiazdki.
Pięknie.
Mamy kluczyk, monetki, portfel, safe, woreczek. O, znowu monetki, dobra. Troszkę się tutaj na świnka, plik, korona.
Mhm.
Patrz, dwie, dwie pod rząd, co to za znak?
Korona, proszę. Nie wiem.
Safe, dzwonek, Muzeum.
Muzeum. <laughs>
Garniec, kluczyk i zostały mi, kochani, cztery symbole.
Klucz.
Mamy korale, koniczynkę dla Kiniusi.
Koniczynka moja kochana, gwiazdka.
Gwiazdeczką zaczynałem i co? Skończymy czym?
I co?
Koralami. No niestety pusto.
Czyli pustak.
Tutaj się nic. R.
Uparciuch dalej jest uparciuchem.
Parciuch trzyma formę. R, N. I trzecia gdzieś tu wysoko pewnie.
Daj tam.
Dobra.
No nie ma.
R, N. R, N.
Zabieramy, kochani, mu to.
Zabieraj uparciuszka na bok.
Proszę bardzo.
Ale, ale na, na ten nawróciłem. Dobra, trzecia zdrapunia wjeżdża. Lucky Day. Lucky Day z numerem trzydzieści dwa, a będziemy szukać pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden i czterdzieści dwa.
No szukamy.
Plus koniczynka.
Tak.
czterdzieści cztery.
<gasps> Mamy.
Pięknie dla mojej miuni. <laughs> Misiaku.
No pięknie.
czterdzieści dziewięć i na dole dwadzieścia sześć. Myślałem, że siedemdziesiąt cztery.
Nie ma takich wysokich.
trzydzieści siedem. pięćdziesiąt dwa, oboczek i jedenastka.
No i co mamy?
A tutaj dyszka! No ładnie.
Pięknie, no ładnie.
Zobaczcie, te mniejsze, te mniejsze się spisują dzisiaj super.
Te maluchy, zobacz.
No dobra, kolejna. Teraz kolejna za... Też za dyszkę. Zodiaczek, kochani, to już czwarta zdrapunia. Zostały nam trzy.
Trzy.
A teraz jedziemy. Szukamy gwiazdeczki i księżyca. Księżyc razy dwa, zdrapunia z numerem trzecim. Piękna, zieloniutka. Mm.
Mm.
No misiu, i zaczynamy gwiazdeczką.
Dziękuję, dziękuję. <laughs>
Brawa, brawa dla wybierającej zdrapki, kochani. Serduszka zostawcie w komentarzu. Kinia nam pięknie dzisiaj zaproponowała odcinek, a drapiący. No nic tylko drapać, nic tylko drapać.
No, drapiący też powinien dostać serduszka.
Jest, jest nasz pelikan.
Tak.
<laughs> Jednorożec, jednorożec, portyk, słoneczko, chmurka.
Chmurka.
Dobra. Mamy kompas, teleskop, krabik, miś, żółwik, U F O i trzy symbole.
Może będzie coś dużego?
Statek, planeta i druga, ale początek i koniec piękny.
O! No, piękna zdrapka.
Kochani, dyszka i...
I?
Ło, misiaku, to my tu już mamy, tu było
Trzydzieści. No pięknie. Piętnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć.
dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt pięć, misiu.
No pięknie.
A nie wiemy, jaki był wkład. Wiemy, że jest siedem zdrapek, więc kochani, dobra, jeszcze kontrolnych poszukam.
Nie wiemy na... Tak.
G G.
No piękna zdrapka.
Mamy jedno, mamy drugie. G G. Piękna zdrapunia. No i Miśka wyciąga nam... O, O, co z tego kapelusza tutaj wyciągnęliśmy za zdrapunię?
O!
Kosmiczne siedem.
Numerek osiemnasty.
Tak, będziemy w nim szukać, kochani, siódemeczki, księżyca i planety.
Planety.
Planeta razy pięć.
Planeta razy pięć.
Ło. Kochani, szukajmy. A mamy antenkę na samym początku. Parasol, kwiatek, trąba, tornado.
Trąba.
Trąba to ze mnie zaraz będzie. <laughs> Portfel, cytrynka, diamenty, perła, dobra.
Mm, mm.
No i tutaj jest, powiem wam fajnie, bo dużo symboli. Palma, chmurki, piłka, korona, rakieta. O, astron. A niżej wisienki, dobra, przesuwamy sobie zdrapunię.
Wisienki. Mhm.
Ananas, słoneczko,
Jest siódemeczka.
siódemeczka, misiaki, no odcinek magnifique się tu zapowiada, no cud miód.
No pięknie.
Proszę, plejada, kłódeczka.
Jakiś księżyc, planetka jeszcze?
Ciekawe, ciekawe, no fajnie by było, pięknie.
No fajnie.
Zobaczmy, klucz, zegar, melon, tęcza i zostało nam chyba pięć, pięć symboli. Awokado, obcy, winogronko, kochanie, twoje nartki, twoje nartki i jabłuszko, ale razy jeden będzie siódemeczka, kochani, drapana, więc, więc jedziemy.
Narty muszą być. Mhm. No zobaczymy, ile tam jest.
Sześć dych, misiaku! Ło, panie, to jest szansa dzisiaj na rekordzik.
No chyba nie.
Nie?
O, poczekaj.
Poczekaj, mamy jeszcze...
Dziewięćdziesiąt i
Tu jest sto piętnaście złotych już. Zobaczcie, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, no.
sto piętnaście, no.
A mamy jeszcze dwie zdrapunie, kto wie, no, zobaczcie.
sto piętnaście. Jeszcze dwie. Słuchajcie, oczywiście bonusik jeszcze, no.
<laughs> A my tak się już zajaraliśmy, że, że...
Tak, tak, kochani.
Dobra, i co tu jest? Znajdź kwotę i wygraj, kochani. I mamy pik, dobra. Misiaki, pik. Piki czasem robią wyniki. Yy, przepraszamy za...
Gapostwo.
O, o.
O.
Jeszcze dwie. Co teraz? O, super linie. Dawno ich nie widzieliśmy, więc jak je zobaczyliśmy w kolekturze, to od razu chapnęliśmy im parę, parę zdrapek na odcinki.
Tak.
Dobra, Miśka przygotowała zdrapunia z numerem dwudziestym trzecim.
I jedziemy. I jedziemy. Korona. Korona.
Mhm.
Jest. Czekajcie, może po dwa, bo tak jeden, nie?
No właśnie.
Tak, z klapeczkami od razu zobaczmy. Dobra. Korona, klapeczki. No to się nadrapałem.
O!
Całe jedną, jedną koronę. Kości i ptak. Mamy tu już ptaszka. Tu kolejny się ładnie zapo... O, o nie, to jeszcze nie, jeszcze motylek, bo już chciałem krzyknąć, że jest linia.
Tak. Ptak kości.
Kości, kości, ptak. Tu. Dobrze. Tu jak coś tak na razie pusto. Miśku, ty nic nie pominęłaś?
Mhm.
Mm, dobra, nie widzę, nie widzę, nie widzę misiaku y, kości w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle, ale dobra, lecimy dalej.
Wszystko na mnie. Kości nie ma.
Rowerek i okularki.
Okulary.
Tu widzę okularki mamy. Rowerek się znajdzie. To ładnie, zobaczcie. Tu pięknie się zaczyna robić. I tu mamy okularki, rowerki. Super. Fajnie, fajnie, fajnie.
No dobrze.
Dobra, kolejne dwa.
Kolejne.
Są nimi cytryna i księżyc. No pięknie, jak występują symbole, to my się cieszymy.
Tak. Jeszcze linia jakby się utworzyła, to by było super.
Księżyce, księżyce pięknie, pięknie się popisały. No Miśko, a tu popcorn, zobacz.
No, przepraszam.
<laughs> To nic, jedziemy dalej. Lody i arbuzik. I szukajmy. Arbuzika mamy. Lody jedne były tutaj niżej.
Wyżej masz arbuzy.
Poczekaj, poczekaj. Arbuzik tu i tu. No i dobra. I ostatni symbol, kochani. Tęcza. Tęcza jest. Ale ta jedna tęcza nas tutaj nie uratuje.
Ale nie ma linii.
Hmm, czyli co? Kontrolne. R Y L.
Różne.
Kochani, dziękujemy super linią. I na koniec ostatnia.
Ostatnia.
Tu byśmy potrzebowali
trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści, bo już sto czterdzieści pięć da nam, da nam nowy rekord.
A, bo no tak, trzydzieści. A jest takie coś?
Zobacz, pokaż.
Nie ma, jest dwadzieścia, pięćdziesiąt.
To pięć dych.
Czyli pięć dych.
To my celujemy tu minimum pięć dych.
To będzie rekord.
Minimum. Miśki. I szukamy. Szukamy naszych wygrywających oraz takiego pięknego tutaj diamenciku. Mm. Mamy tak, czterdzieści dwa, o, lustereczko, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i czterdzieści cztery. No jakie takie bliźniacze?
No.
Mhm.
Jeszcze diamencik może wpadnie.
A jest tak, osiemnastka, dwadzieścia dwa, dwanaście, trzydzieści cztery.
dwanaście.
Ops, nie widać, czekajcie, zobaczymy. Trzynastki nie mamy, siedemnastki nie mamy. Wow, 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 wow. trzydzieści dwa, już od razu z wygraną chciałem lecieć do kolektury chyba.
Tak. <laughs>
<laughs> dwadzieścia sześć nie mamy i niestety trzydzieści jeden, no, no pusto, pusto, E, ale jest i tak piękny wynik, miśki.
No i niestety tu pusto, ale to nic, słuchajcie, więc... No tak, e, zdrapki były...
Kochani, powiedzcie, napiszcie w komentarzu.
Poczekaj. Zdrapeczki były na e, cztery, pięć, na siedemdziesiąt złotych, za siedemdziesiąt złotych.
No, trzy pustaki, zobaczcie.
Za, tak.
Pieniędzy jak lodu. Tutaj sprzątamy nasze bałaganki, nasze okruszki.
Tak, przepraszam.
Czyli tak, zobaczcie, te trzy zdrapunie okazały się w dzisiejszym odcineczku pustakami. Trzy pustaki, za to, no, cztery, tak? Cztery się ładnie popisały.
Proszę bardzo.
Sześć dyszek w kosmicznym.
Pięknie.
To jest chyba w ogóle rekord u nas w tej zdrapce.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki w Zodiaku, cudowny wynik. Mm, pię-, nie, dziesięć, dziesięć w Lucky Day i piętnaście w neonowe.
Dyszka. No pięknie, słuchajcie, mamy sto piętnaście złotych.
Praktycznie te cztery, zobaczcie, każda, ka, ale zobaczcie, każda z nich się popisała. Zobaczcie, tu razy trzy wkład, tu razy dwa wkład, tu razy trzy i tu razy dwa, więc no wynik musi cieszyć, nas cieszy.
Tu razy trzy i tu razy dwa. Bardzo, słuchajcie.
Pięknie, pięknie, kochani.
E, zdrapki z kapelusza się popisały.
Jeszcze wasze otwarcie premierowe odcinka pod tytułem Zdrapki z kapelusza zaliczone.
Tak. Tak jest.
Na piątkę z plusem.
Pozdrawiamy Was wszystkich. Bardzo cieplutko.
Dziękujemy za piękne komentarze.
Za subiki, za łapki, komentarze, tak.
Tak, zapraszamy, zapraszamy, kochani, na odcineczki, na live'y, tak jest.
E, słuchajcie, zapraszamy na live'y do nas.
Piszcie komentarze, my oczywiście w miarę możliwości odpisujemy, ale odpisujemy na wszystkie.
Czasami trzeba dłużej poczekać, ale się staramy na wszystkie.
Staramy się, staramy się dla was.
E, buziaki i wielkie serduszka dla Was. E, I do następnego, kochani.
Cięcie. <laughs> Buźka, pa, pa, pa.
<laughs> Pa!